Krystianku, dobra wiadomość, słuchaj stary, będziesz żył. Będziesz żył. Słuchaj, no powiem ci tak, stary, no, no rewelacja po prostu, no, no miodzio, miodzio. I powiem ci tak, ja już jadłem bardzo dobre golonki, na różne sposoby przyrządzane, ale to, to jest po prostu rewelacja. Wydawało mi się, że, że, że znałem już takie przepisy, takie super, to powiem ci, że nie znałem. No bardzo ci jestem wdzięczny, wiesz. Dziękuję ci bardzo. No, dobrze mi poleciłeś miejsce i, i, i naprawdę raz, że piękna trasa, to i Waldkowi dziękuję przy okazji, bo piękne te zakręty i w górkę, i pod górkę i tak dalej. No to aż tam od, jeszcze sprzed Elblągiem, w zasadzie od Sztumu coś tak się zaczęło. No i powiem ci, że, że bardzo jest wam wdzięczny jestem, żeście mnie namówili, że mnie na dupę ruszył tam, <clears throat> a nie siedział i, i dół piwo, bo to nic z tego dobrego nie ma. Chętnie tu przyjechałem, no i zaraz jeszcze tylko chwila płaczu, bo trzeba rachunek zapłacić. No i tam jeszcze kilometr dalej chyba jest jakiś port czy coś takiego, to tam zajadę, no. Odezwę się i, i ten, i pozdrawiam was. Będę kontynuował jazdę, będę filmiki wrzucał. Tyle lewa. No i dotarłem tu do portu. Śmierdzi rybami.